Co można kupić we Włoszech za 5 zł? Na to pytanie ciężko odpowiedzieć. Aktualny kurs euro wynosi 4,26 zł. Dlatego pokażę Wam, jak wygląda Rimini i jego okolice we wrześniu. W Rimini oprócz plaży, dobrych restauracji i pamiątek znajdują się także zabytki pochodzące z czasów starożytnego Rzymu. Najbardziej znanym zabytkiem jest Łuk Augusta, który jest początkiem Starego Miasta w Rimini. Niedaleko Rimini znajduje się San Marino, enklawa na terytorium Włoch. Wśród licznych zabytków wyróżniają się fortyfikacje na górze Titano. Znajduje się tam historyczne centrum San Marino, wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Na północ od Rimini, zaledwie godzinę drogi pociągiem, leży Bolonia. Miasto słynie z długich arkadowych korytarzy, zwanych portykami, licznych wież oraz znakomitej kuchni. To właśnie stąd pochodzi sos boloński.